Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bartol i ogólnie mam pobraną mapę Polski. Tak. Y <laughs> o nie, czemu Stacha default? Y u państwa Nosaczy mamy y na budowie, hehe, jak na stacji u Stacha i na parkingu kościelnym. To weźmy sobie, pójdźmy na parking kościelny, bo czemu by nie? Y I zobaczmy mapę Polski w BeamNG Drive. Normalnie magia. Co tutaj będzie się dzisiaj odwalało. Włączmy sobie ruch uliczny, żeby ten odcinek nie był nudny. Zrobimy sobie coś fajnego. Dobra. To się prawie zrobiło. Aha, okej, dobra. I włączmy sobie teraz tak. Wejdźmy sobie w gate. Weźmy sobie jakiś samochód. Na razie samochodów żadnych nie ściągałem, więc no. Tylko samoloty tylko po pobierałem. Tylko samoloty. Więc weźmy sobie jakiś taki miastowy. Weźmy sobie... U, biała wersja ładna. Weźmy sobie białą wersję. I weźmy sobie jeszcze, yy, włączmy ruch uliczny. Zobaczymy, jak się ruch uliczny tutaj zachowuje. Ale to dziwnie brzmi, w ogóle jestem w jakimś mieście. Nie jestem w ogóle, nie byłem przy kościele. To jest pierwszy minus. O, dzień dobry. Witam serdecznie. Ale tylko, chyba że byłem przy kościele, tylko się nie popatrzyłem do tyłu. Może gdzieś tam jest kościół, faktycznie. Dobra, zobaczmy, gdzie kościół jest. Znajdźmy najpierw kościół, zanim zacznijmy oceniać. Czy zrespiliśmy się koło kościołu na pewno? Czy stuprocentowo zrespiliśmy się gdzieś tutaj obok kościoła? Nie. Chyba że gdzieś tutaj jest kościół. No nie, nie zrespiliśmy się koło kościoła ewidentnie. O. Okej. O, kurde, no już hamują. Co za dzbany. Masakra, już trzeba naprawić samochód. Eee, co za dzbany. Ta, ta rejestracja jest najlepsza, co nie? A nie, jest kościół, patrzcie! I to taki typowo polski. Wygląda trochę jak w Głogowie. Albo w Zielonej Górze. Może w Zielonej Górze. No trochę. Jak w Zielonej. Bardzo przypominające miasto Zieloną Górę, z tego co zauważyłem też. Albo Żagań. Bardziej może Żagań. Nie no, Zielona Góra, Żagań jakoś coś w tym stylu. Ale dziwnie. Ale czy się nie powinienem zrespić? Oho, te krawężniki, widzę, że już są śmierci krawężniki. Tutaj jest jakiś parking w ogóle. Tu się chyba powinienem zrespić, no tak sto procent, sto procent powinienem się tu zrespić. Tu mamy światła, które nie wiem, czy działają. Ale to może Głogów jest faktycznie, bo to są takie... Wygląda trochę jak Stare Miasto w Głogowie, no. Tak trochę.
O, tutaj chyba czanki się nie wczytały. Tak, tu się... Ej, nie. Aha. Aha! Okej. Dobra. Okej. Okay. Patrz, patrz, pa, pa, patrzcie, rozbija się na nicości. Normalnie najlepsza mapka na świecie. Myślałem, że czanki się nie wczytały. Chyba że to faktycznie czanki się nie, w, nie wczytały. No to się nazywa mapa Polski. No nie wiem, czy Polska ma taką nagłą wyrwę gdzieś tam. Taki kanion do nieskończoności. W sumie, którym się rozbija nie wiadomo na czym. Nie wiem, czy takie coś w Polsce jest, ale okej. Raczej ciężko takie coś znaleźć. Z tego, co pamiętam, to na tej mapie jest autostrada, tylko nie wiem jeszcze do końca gdzie. Więc będziemy szukać autostrady. A i tu jest chyba ten smutny koniec, tam o, gdzieś za tym murkiem. Ale oni, takie wąskie drogi są bardzo w mieście, bo nie wiem jak tam na zewnątrz, ale no widzę, że wąskie, ale tutaj jest ten nasz śmierć. Ej, co to? A, to jest autostrada, patrzcie, ale to jakoś... A, to tak, to jest autostrada, patrzcie. Tutaj jest autostrada, proszę bardzo. Jakaś taka w remoncie. O, to chyba na początku mapy nawet, bo nie mogę tędy wjechać. Przejedźmy się tą autostradą. Sprawdźmy, czy ta... Czy się tutaj respią samochody. Ty, respią się jakoś. Ale się bugują, bo zawracają. Ups! Co jest? To jest... Co się stało? W ogóle to jest jakiś niezniszczalny murek śmierci. No zobaczcie. Dobra. E... Weźmy sobie, przełączmy kamerę. Jesteśmy teraz w tym momencie, gdzie, byś, gdzie byśmy się zaraz rozbili. Aha, czyli ten samochód tutaj jakby chce wjechać, a nie może, bo jest jednokierunkowa. Okej. Dobra, to pojedziemy sobie tędy. Tam chyba dalej też jest autostrada, ale autostradę już sobie wczaiłem w sumie. No, ciekawe rzeczy są na niej. <laughs> mm, bardzo ciekawe. O, to jest jakiś mechanik. Y, o, tutaj kolejny chyba... A nie, tutaj przynajmniej jest jakiś koniec mapy, co nie? Patrzcie, jest oznakowane, że tam nie, nie, nie można jechać. A tutaj jakby się tak na odwal się zrobione. Aha, okej. Chciałam tędy pojechać, ale nie za bardzo widzę, że to jest możliwe. Zapewne tam też się jakby nie wczytało. O, ale tu już nie można było poprowadzić drogi do końca. Chyba że nie było. Uuu. Serio. Krawężniki śmierci. No słuchajcie, moi drodzy, ale... No był...
Murek śmierci. Jest krawężnik śmierci. Coś tutaj niefajnego jest. O, jesteśmy znowu koło kościoła. Aha, serio? O, to faktycznie zajezdnia w Głogowie, co nie? A nie, to już wygląda jak Zielona Góra. Tak połączone wszystko w jedno. Mam nadzieję, że nie wjeżdżam na jakiś parking znowu. Ze ślepym zaułkiem. A chyba wiem, gdzie jestem. Aha. To jest dziwne. Bardzo. Tędy się wjeżdża chyba do kościoła, tak? Dokładnie. Chociaż nie. To jest... To jest, jesteśmy koło kościoła. No gdzieś musimy sobie... To jest autostrada, więc pojedźmy dalej autostradą. Pojedźmy tędy może, bo tu jeszcze nie byłem. Tak mi się zdaje. Tak to dziw wygląda, jakbym jeszcze tutaj nie był. Pewnie już tu byłem raz. Bo nie mogę powiedzieć milion. Bo dopiero zwiedzam mapkę. A tędy się nie da wjechać. Chyba jestem koło kościoła. Tak tutaj no, wróciłem na spawna. Okej. A zobaczmy, gdzie oni jadą, bo może nie wiem, gdzie oni jadą. Może nie. Tak. Nie. To jest nicość. To podjedźmy sobie tym polem. Ło, ale pole, patrzcie. Tu, du, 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 du. Piękne pole normalnie. Ale jedź trochę. Ta to nie jedzie w ogóle. Wow, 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 wow. To nie skręcę w ogóle na tym polu. O nie, czy tu są kamyczki? Tak, to są kamyczki, no nie. Patrzcie, co się tutaj dzieje. Oho, zaraz zawisnę na którymś, to będzie wystrzał. Pyk, okej. Zapisałem pozycję. Zawsze mogę kliknąć R. To jest magiczny przycisk R, okej. Aha, tutaj już koniec mapy jest. A! To przejechaliśmy całą autostradę wcześniej. Ale tu jeszcze dalej mogę jechać, tędy nie mogę jechać. O, to jest... Aha. O, tu już są dziury. O nie, jesteśmy zgubieni. Co tu jest? Kamienie! O shit! To jest jakieś... A nie, to jest jakieś nieoskryptowane nawet. O, jakiś magiczny zjazd. Wow, tu już koniec. Ty, rampa! Chłopie, tu jest rampa, dawaj, jedziemy, bierzemy jakąś furę. Ja wiem, co jest szybkie. Już mam, miałem takie autko. No, w sumie na live widzieliście. Jakie ja lubię autko. Proszę bardzo. Aha, to też ma taką rejestrację. To też sobie zrobię screena. Ale lagi są. Czekaj, czekaj. Dobra.
Ale lagi ja mam z tym autem. Jakoś tak dziwnie. O, teraz już nie ma takich lagów. Może przez nagrywanie. Ło! Ło! Drzewo! Aha. Śmiesznie się rozbiłem. Ale tak trochę powiem. Yy, dobra, zróbmy sobie teraz tak. Zróbmy sobie tutaj... Ło. Tu jest wyskok. Podjedźmy sobie tak. Uff, kurde. Jedźmy sobie ten... Nie mogę jechać tak, no. Tu muszę skręcić ewidentnie. I spróbujmy zrobić taki... Zobaczymy, co się stanie, gdy z najwyższą prędkością, z najszybszym autem w całym BeamNG Drive, jak się rozwali. No życie pewnie dobrze nawet. O! O! Nie, jedziemy dalej, jedziemy, e, jedziemy, jedziemy dalej. Nie ma stop. A, zatrzymałem się. Nieważne. Jedź, jedź. Uff. Jedziemy dalej. Dalej możemy się rozbić więcej. Gazu. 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 Uff. No przeżyłem, no kurde. Cofaj. Jedziemy. Piękny drift. Dobra, jedziemy. Ua. Musimy sobie zapisać pozycję tutaj, żeby nie kliknąć klawiszu home. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy tutaj, tędy, proszę bardzo. O kurde, zapatrzyłem się w inne miejsce. Jedź do tyłu. Jedź. Ty, to jedzie. To... Nie, nie fajnie to jedzie. Dawaj, jeszcze raz próbujemy. Ni. O kurde, ale prędkość. <laughs> Co jaka miazga, chłopie, normalnie patrzcie na to, to jest jakaś kuleczka. Znaczy no, czy to mogę... Ty, pa, jak się pcha. Przepychanki normalnie. O! Pięknie. Jeż, spadaj! Możesz się jeszcze bardziej. O Jezu, on się buguje z tym... Z tym płotem, bo on jest zbugowany. O kurde. Już tak rozbity, że się buguje z płotem. O kurde. Do góry! Do góry! Ej, pa! A nie, to nie jedzie w ogóle już. Wszystko ma popsute. <laughs> Jak to wygląda. Normalnie najlepsze. Rozwałka w tym odcinku.